Moja przygoda zaczęła się dosyć wcześnie, bo w trzeciej klasie podstawówki. Ogólnie od zawsze lubiłam tańczyć, gdzieś tam podrygiwałam i jakoś tak moja mama to zobaczyła po prostu i zapisała mnie akurat na taniec towarzyski.
Ja również zacząłem dość wcześnie, około 7 lat temu i ogólnie wydarzyło się to w szkole, ponieważ mieliśmy zajęcia z tańca towarzyskiego, mi się to spodobało i powiedziałem o tym rodzicom i się zapisałem.
Podjęliśmy taką decyzję dopiero po skończeniu 40 roku życia. Poszliśmy na pierwszy kurs tańca. Ten kurs tańca trwał około 2 lat. Kiedy się skończył, chciano nam podziękować, no my powiedzieliśmy, no ale zaraz, to nie może być tak, że jest koniec i nic więcej się nie dzieje. I faktycznie dzięki między innymi naszej parze w klubie Jantar zaczął się taki rozwijać ruch seniorski, który na dzień dzisiejszy skupia kilkadziesiąt par.
Jesteśmy mocną parą, lubimy przemieszczenie, nie boimy się nowych figur, nowych wyzwań, także otwarci jesteśmy <laughs> na wszelkie zmiany.
Jesteśmy parą, która jest dynamiczna, energiczna i się wyróżnia na parkiecie.
Taniec jest wielką pasją, spełnieniem, wykorzystaniem wolnego czasu na coś takie, tak naprawdę fajnego i uważam, że przynosi to nam dużo szczęścia, radości i też takiego wzmocnienia w związku, bo jesteśmy małżeństwem.
To jest pasja bardzo ważna w życiu. No też odskocznia od po prostu codziennego życia. Też pomogło w wielu sytuacjach. Poznałem wielu przyjaciół, więc bardzo ważne jest w moim życiu.
Taniec również jest moją największą pasją. No, taniec jest ogromną częścią mojego życia i jest taką odskocznią od wszystkich problemów.
Jak wejdziesz na salę, to nie myślisz o niczym, co jest poza nią. Możesz tutaj całkowicie się, nawet jeśli nie odpocząć, bo czasem można się wręcz wyżyć na tańcu, że tak powiem, to emocjonalnie bardzo to pomaga.
Dla mnie taniec jest tak naprawdę wszystkim. Od małego gdzieś tam kocham tańczyć. Wiąże z tym dosyć szeroką przyszłość. Chciałabym być trenerem i jest naprawdę to szczególnie dla mnie ważne. Mogę wykazać w tym siebie i po prostu zapomnieć o wszystkim innym, tylko tańczyć.
Uczymy się już tak wiele lat i wiemy, że jeszcze wciąż jest czego się nauczyć. Poza tym nasz taniec jest też taką odskocznią od codzienności i również łączymy to z podróżami, bo wiele turniejów znajduje się za granicą kraju, co pozwala nam również zwiedzać te piękne miejsca.
Jest to fantastyczny sport i po prostu jest tak naprawdę dla każdego.
Taniec w Elblągu od 37 lat ma się dobrze. To jest stabilny klub, który ma w zasobach wspaniałych tancerzy. Ma swoje cele treningowe, ma swoje cele startowe, ale też osiąga dobre wyniki na arenie krajowej, gdzie mamy i mistrzów, i finalistów mistrzostw Polski w różnych kategoriach, ale cieszymy się, że zawsze pamiętamy o tym, że musi być ten narybek, który będzie czerpał z tego, co starsi koledzy mają, i dbamy o nich po to, żeby na ileś lat zabezpieczyć dobrą kondycję tańca w Elblągu.